Dzień dobry, Marta Pęczar. Jako koordynator EKF Research zapraszam Państwa na spotkanie z Europejskim Kongresem Finansowym w sieci. Zapraszam dzisiaj na rozmowę pana Krzysztofa Borusowskiego, prezesa zarządu BEST SA, z panią profesor Ewą Sudoł, która obecnie jest wykładowcą finansów Harvard Business School. Pani Ewa posiada bardzo bogate, wieloletnie doświadczenie. Była pracownikiem Capital Group, firmy, która posiadała w zarządzaniu 2,7 biliona dolarów. W swojej karierze pełniła różne funkcje. Na swoim ostatecznym etapie była portfolio menadżerem. Tematem dzisiejszego spotkania będzie technologia i jej wpływ na rynek kapitałowy. Panie prezesie, jaki przewiduje Pan scenariusz? Czy technologia zbawi rynek finansowy, czy wręcz przeciwnie, będzie oddziaływać destrukcyjnie na jego rozwój?
Technologia jest czymś, co fascynuje, posuwa naszą rzeczywistość do przodu. Mówimy o technologii zarówno w sensie na przykład zielonej rewolucji, ona też jest oparta na nowych technologiach pozyskania energii, jak i również na rynkach finansowych, które nas tutaj najbardziej interesują. Rynki finansowe, czy technologia służy tylko do pozyskania informacji, czy też do usprawnienia handlu, czy też jest w stanie dostarczyć nam trochę więcej wartości. Z technologią spotykamy się tak jak powiedziałem, na platformach tradingowych, high frequency trading, czyli handel, który odbywa się w milisekundach czy w sekundach na mikroskopijnych zyskach. Z kolei tworzenie dużych indeksów to jest tworzenie nowych produktów. Czy technologia da nam rynek idealny? Ewa, co o tym sądzisz jako praktyk?
Technologia na pewno jest i będzie coraz bardziej grać kluczową rolę w nowoczesnym inwestowaniu. Technologia jest w tej chwili niezbędna w firmach, dużych firmach inwestycyjnych amerykańskich, w której pracowałam, w tworzeniu nowych produktów inwestycyjnych, teraz już często przy wykorzystywaniu artificial intelligence, w tworzeniu tak zwanych koszyków inwestycyjnych, ETFs łączących grupy akcji spółek.
Technologia umożliwia gromadzenie, analizę ogromnej ilości danych. Przetwarzanie tych danych jest, prawda, nieskończenie szybsze niż to, co było możliwe jeszcze parę lat temu. Technologia pomaga nam identyfikować wzorce, a przewidywać na tej podstawie ruchy akcji, a identyfikować ryzyko, optymizować portfel, no i handlować algorytmicznie. Jest to bardzo dobry rozwój na rynkach, dlatego że pozwala to nam tworzyć produkty, które są naprawdę idealnie dostosowane do potrzeb klientów. Na przykład klient chciałby inwestować w koszyk akcji spółek o charakterze bardzo szybko rosnących na giełdach całego świata, ale poza na przykład sektorami takim czy innym, jakichś tam powodów. A układanie takiego koszyka teraz przez portfolio managers, tak jak dawniej to było robione, jest oczywiście możliwe, ale ta technologia bardzo ten proces oczywiście ułatwia i przyspiesza.
Czy to jest tylko przyspieszenie, czy to też jest nowa jakość? My jako spółki giełdowe zaczynamy raportować, nie tyle zaczynamy, raportujemy w wersji elektronicznej, czyli te informacje, które dawniej spływały w postaci komunikatów, w postaci papierowej, od razu trafiają na rynek do wszystkich w jednym czasie. Ale czy są systemy, czy te systemy sztucznej inteligencji pozwalają na wykrywanie pewnych anomalii? Wszyscy znamy afery zarówno ze Stanów Zjednoczonych, Madoffa, czy w Polsce taką najgłośniejszym tematem parę lat temu była jedna z większych spółek na warszawskiej giełdzie. Potracili inwestorzy. Czy wszystkie anomalie związane z raportowanymi wynikami jesteśmy w stanie wyłapać, czy też odwrotnie, systemy będą szukały takich rzeczy po to, żeby w nie inwestować? Jak to jest?
Technologia na pewno sprawi, że rynki będą bardzo wydajne, więc na pewno są plusy tej strony. Będzie poprawiona przejrzystość rynku, prawda? Ta przejrzystość, czy szybkie transakcje, ceny, które są momentalnie dostępne dla wszystkich. Ta przejrzystość, prawda, zmniejsza tą asymetrię informacji, promuje uczciwą konkurencję.
Będzie zwiększona szybkość i efektywność tych transakcji, co obniży koszty dla uczestników, prawda, dla klientów.
Ja przepraszam, że się wtrącę. Moje pytanie dotyczyło, czy technologia nam będzie pomagała wyłącznie przy analizie technicznej, czy też jest w stanie dotknąć elementów analizy fundamentalnej?
Nie, no więc tak jak mówię, że będzie, do czego zmierzam, że ta cała jak gdyby zwiększona szybkość, efektywność, globalny zasięg, to wszystko pomoże i analiza tych danych, to wszystko pomoże w identyfikowaniu anomalii, prawda, i jak gdyby przyspieszania wykorzystywania tego arbitrażu i oczywiście też identyfikowania anomalii, które są jak gdyby no poza jak parametry takie normalne, prawda, które zaczynają już wtedy wchodzić, anomalia, które wtedy już zaczną pokazywać, że coś jest jednak nie tak, prawda, w tej spółce. I to nam jak gdyby teraz prowadzi nas do tego drugiej części twojego pytania, to jest jeżeli zarządy spółek chcą oszukiwać, no to oczywiście żadna technologia tego nie wykryje. Technologia pomoże nam zidentyfikować anomalie, ale te anomalie, jeżeli są zbyt wielkie, no to oczywiście, że to wtedy prowadzi do podejrzenia, że coś jest w tych spółkach nie tak. I to niestety technologia tego nie rozwiąże, do tego to musi być stworzony naprawdę głęboki i dobry cały rynek finansowy, kiedy te spółki na giełdach nie są tylko analizowane przez technologię, ale też są poddawane analizie przez wszystkie etapy, czyli dobrze rozwinięte firmy księgowe z reputacją, która jest do zniszczenia, jeżeli nie będą działać w odpowiedni sposób, czy firmy jak banki inwestycyjne, które wprowadzając spółki na giełdę też mają swoją renomę do utrzymania. Czy system brokers i distributors, którzy mają swoich klientów i też nie chcą tym klientom coś sprzedać, co jest na przykład, okazuje się, że to jest w ogóle fraudem. Także jak gdyby musi być dobrze rozwinięty system finansowy z wieloma etapami, na których można wyłapać coś, jeżeli coś będzie nie tak. Spółka, która nie odpowiednio nie jest, nie jest, nie, no jest jak gdyby istnieje <laughs> nielegalnie. A technologia jak gdyby może pomóc już na samym końcu w wyłapywaniu tych anomalii, ale sama technologia, no oczywiście, jeżeli ktoś chce oszukiwać, to oszuka. Technologia nikogo w tym nie zatrzyma.
No tutaj jest ciekawa sprawa, bo trochę abstrahując od rynku akcji, obserwowaliśmy różne zawirowania na rynku walut wirtualnych, walut cyfrowych, czyli widać, że nawet całe rynki <laughs> mogą być stworzone na niekoniecznie zdrowych, nie zawsze zdrowych fundamentach. Czy technologia, wracam do tego pytania, jak technologia może w tym aspekcie pomóc? Rozumiem już, że nie wyręczy człowieka w ostatecznej decyzji i analizie, natomiast jak może nas w tym wspomóc? Czy jest możliwy obecnie do powtórzenia schemat Ponziego, tak jak żeśmy to obserwowali w przypadku firmy Madoffa?
Wydaje mi się, że to, co zaczęłam mówić, że na przykład zwiększona szybkość, globalny zasięg i dostęp do informacji, prawda? Że coraz więcej inwestorów właściwie z całego świata ma w tej chwili dostęp na giełdy na całym świecie. Im więcej jak gdyby zbierze się inwestorów razem, tym być może szybciej i takie anomalie będą identyfikowane, a skuteczniejsze może też technologia umożliwia skuteczniejsze rozpowszechnianie informacji, na przykład platformy internetowe, czy media społecznościowe, czy portale z wiadomościami, prowadzi do tego, że jak gdyby rynek się robi no, takim globalnym marketplace, na którym ktoś coś szybciej zauważy, prawda, niż do tej pory. Jak na przykład, dajmy na to, dzieje się, że firma na polskiej giełdzie była oczywiście fraudem, to jeżeli na przykład giełda by miała większą ilość inwestorów i participants, to być może ktoś szybciej by to zauważył. Także wydaje mi się, że taki ogólny, taki no, podstawowy to, że ta technologia jak gdyby poszerza nam świat, to powinno spowodować to, że będzie coraz lepiej, w tym sensie, że szybciej coś takiego się wyłapie. Natomiast to, czy coś takiego może się nowo stworzyć, no to oczywiście tam, gdzie jest chęć, tam jest zawsze sposób, więc jak ktoś chce oszukiwać, to zawsze oszuka.
Czyli to jest jak zawsze walka, kto będzie szybciej.
Ten, który chce wykorzystać, czy ten, który nadzoruje. Okej, ja myślę,
Wydaje mi się, że połączenie właśnie tego takiego jak gdyby wielopoziomowego sita od księgowości do investment banks, do brokers, do giełdy i połączenie z technologią, która im udostępnia te informacje już naprawdę coraz szerzej, coraz większej ilości ludzi, a że to razem powinno spowodować, że takie sytuacje jak no, czy Madoff, czy różne inne frauds zostaną powoli, powoli zmniejszane.
No ostatnio się dużo mówiło o kryzysie w kontekście kryzysu bankowego, między innymi tego przypadku szwajcarskiego, że u źródeł był fake news, pewna informacja, pewna wątpliwość zasiana u inwestorów. Czyli mamy do czynienia nagle z wirtualnym światem, z technologią, która kreuje własną rzeczywistość. Jak z tym sobie radzić?
Wiesz, Krzysztof, jeżeli chodzi o banki, to tak za bardzo fake news to nie było, dlatego że każdy bank jak gdyby jest zbudowany tylko i wyłącznie na zaufaniu, prawda? W każdej chwili, każdy bank może w każdej chwili zostać wyeliminowany, jeżeli wszyscy wrócą po swoje depozyty. Nie ma czegoś takiego jak idealnie bezpieczny bank. Także banki, ja bym powiedziała, to jest troszeczkę taki sektor no, inny, gdzie no, nie ma jak gdyby czegoś takiego jak fake news. To jest albo jest zaufanie, albo nie jest. Jeżeli chodzi o takie.
Czyli tutaj, jeżeli mogę się wtrącić trochę jako inwestor, konsekwentne pokazywanie właściwych rezultatów, transparentność, pełna otwartość w stosunku do inwestorów, to wygląda, że chyba jest wciąż najlepsza strategia dla budowania zaufania do firmy. Zgadzasz się z tym?
Oczywiście, oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o fake newsy takie jak na przykład, dajmy na to, jakieś nierzetelne fundusze, małe hedge funds, czy puszczają jakieś wiadomości na giełdę o wojnie czy o czymś, żeby po prostu spowodować nagłe, nawet i tymczasowe wahnięcia w kursach akcji, no to z tym to po prostu trzeba będzie walczyć tak jak ze wszystkim, czyli z dobrą regulacją i z śledzeniem, co kto robi, kto jest dopuszczany do giełdy i tak dalej. To nie jest coś, czego się nie da nie pokonać.
Okej. Mam jeszcze jedno pytanie, bo ty jesteś przykładem inwestora w akcje, w walory płynne, w walory, w spółki, w których zajmujecie pozycje mniejszościowe. Natomiast jest sektor, który dotychczas był kojarzony z prywatnymi inwestycjami, czyli private equity, gdzie spółki odwrotnie wchodziły, fundusze wchodziły do spółek po to, żeby je przejmować. Często jak wchodziły do spółek publicznych, to je delistowały, robiły tak zwane turnover i ponownie wprowadzały po zwiększeniu wartości po jakimś czasie na giełdę. I w chwili obecnej coraz częściej obserwuję sytuację, gdzie takie fundusze wchodzą i zostawiają spółkę na giełdzie. Jak ty jako inwestor w pakiety niekontrolne czujesz się z takim partnerem?
No więc chyba to nie jest może zaskoczeniem, jak powiem, że dla nas, funduszy powierniczych, nie jest to, nie widzimy to zbyt pozytywnie, że udziałowcy tacy jak private equity większościowi zaczynają wchodzić na giełdowy rynek, bo to definitywnie robi ten rynek coraz mniej efektywny. A po pierwsze większościowy udziałowiec redukuje płynność akcji, co dla nas jest bardzo negatywne, bo to wpływa na ryzyko, wpływa na waluację akcji, zmniejsza nam możliwości tworzenia tych nowych produktów, koszyków ETFs, o których mówiłam, które są naprawdę optymalnymi produktami dla indywidualnych inwestorów, bo niosą dużo mniejsze ryzyko. Nie jest to dla nas pozytywne, że koncentruje się władza, prawda? Jeżeli taki fundusz posiada większościowy pakiet, uzyskuje kontrolę nad procesem decyzyjnym, może wtedy taki posiadacz większościowy podejmować decyzje, które nie leżą w najlepszym interesie akcjonariuszy mniejszościowych, czy nawet w interesie spółki, tylko przekłada własne interesy nad interesy spółki czy interesy akcjonariuszy mniejszościowych. Posiadacz też, wiesz, większościowy, zauważyliśmy to, który sprawuje nadmierną kontrolę, negatywnie wpływa na zaufanie inwestorów i zazwyczaj to prowadzi do spadku kursów akcji. No i też oczywiście bardzo często takie fundusze jak wchodzą, to wchodzą tylko po to, żeby jak najszybciej zmonetyzować swoją inwestycję, czyli doprowadzić do takiej akcji, która jak gdyby krótkoterminowo może zwiększy cenę akcji, ale wtedy ten udziałowiec może nagle wyjść i wystawić cały swój udział na sprzedaż, co oczywiście wtedy wpływa negatywnie na cenę akcji. Czyli ogólnie dla nas nie jest to dobry trend. Powinien być w jakimś stopniu regulowany, żeby nie przyczynił się do zniszczenia rynku giełdowego.
Patrzę na zegar i pomimo, że niezwykle ciekawie się rozmawia, to może spróbujemy króciutko podsumować. Technologia na pewno, tak to rozumiem, na stałe zagościła na rynkach finansowych, pomaga w zwiększeniu płynności, pomaga w zwiększeniu ilości podmiotów inwestujących, pozwala w zwiększeniu symetrii informacji, transparentności spółek, ale równocześnie chyba nie jest jedynym remedium. Oprócz tego muszą być te solidne fundamenty, solidna infrastruktura wokół całego rynku. Prawo, instytucje, nadzór, audyt. Wszystkie te elementy muszą ze sobą razem współgrać, aby rynek był nie tyle bezpieczny, bo rynek kapitałowy nigdy z natury rzeczy nie będzie bezpiecznym otoczeniem, bo inaczej nie byłoby ryzyka, ale będzie bardziej, jak my to mówimy, rzetelny. Czyli ten arbitraż będzie odbywał się w oparciu o wiedzę i doświadczenie, a nie o dostęp do nieuprawnionych informacji czy fraudy. Czy Ewa, zgadzasz się z taką konkluzją?
Jak najbardziej. Wydaje mi się, że technologia nam pomoże. Informacje będą się rozprzestrzeniać dużo szybciej, dużo więcej, więcej ludzi będzie w niej uczestniczyć, co jest zawsze dobrze. Ale też musi to być równolegle z rozwijaniem rynku finansowego.
A zatem serdecznie dziękujemy.
Bardzo Państwu dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę. Ona jest dla nas na pewno inspirująca z tego względu, że 5 czerwca w poniedziałek rozpoczyna się Europejski Kongres Finansowy i dzisiejsza rozmowa jest takim, można powiedzieć, wstępem do wielu dyskusji, które będą się toczyć podczas kongresu, w tym między innymi w zakresie rynku kapitałowego. I jako organizatorzy zapraszamy między innymi Państwa w poniedziałek, 5 czerwca o godzinie 18 na debatę Przyszłość rynku kapitałowego w Polsce i w Unii Europejskiej, a także na debatę w środę, czyli 7 czerwca o godzinie 10:30, czy GPW może dostarczyć kapitał na rozwój inwestycji, gdzie gospodarzem debaty jest Best SA. Serdecznie zapraszamy. Bardzo Państwu jeszcze raz dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję.